Hej, witajcie! Dzisiaj zabieram Was do mojej pracowni. Za chwilę pokażę Wam swój mały patent na taki efekt rozchlapanej farby na bluzce. Bluzkę najpierw oczywiście trzeba wykroić. Ja korzystam z wcześniej zrobionego wykroju, ponieważ chcę zrobić taką samą bluzkę w wersji odwrotnej kolorystycznie. Korzystam z takiej farby do tkanin. Rozrabiam ją z wodą, bo chciałabym, żeby była rzadsza. Do wykonania zamierzonego efektu potrzebny jest mi jakiś kawałek tektury, kartonika czy sztywniejszej dużej kartki. I w taki właśnie sposób powstaje wzór. Myślę, że jest świetny. Teraz jeszcze rozchlapuję dodatkowo farbę pędzlem. Wzór będzie musiał wyschnąć, najlepiej dać mu na to całą dobę. A po wyschnięciu trzeba go zaprasować na lewej stronie. Tutaj akurat na przykładzie mam inną bluzkę, którą wykonałam wcześniej.
A tu mam taki piękny bawełniany materiał, który wybrałam sobie na narzutkę. Chciałam doszyć frędzle, ale są zbyt białe. Dobrałam więc kremową koronkę i myślę, że będzie ładnie. No to szyjemy. A tak się prezentuje narzutka na mojej Zuzce. Teraz szybki wypad do miasta na małe zakupy. Po drodze do domu narwałam świeżych kwiatów. Maki co prawda nie sprawdzają się w wazonie, bo szybko więdną i gubią płatki, ale chociaż przez moment ucieszą oko. Miałam dzisiaj jeszcze w planie zrobienie biżuterii. Przeniosłam się więc na balkon, bo jest nieco przyjemniej i będę teraz kleiła kaboszony do wisiorków. Czas na kolację. A tak wyglądają wycięte już kaboszony. Teraz trzeba jeszcze wszystko złożyć do kupy i będę miała następną porcję biżuterii. To wszystko na dzisiaj, co chciałam Wam pokazać. Dziękuję za oglądanie i się już teraz z Wami żegnam. Zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!